Jan Twardowski. Modlitwa rąk niewidomej dziewczynki. Matko Najświętsza, mówiła niewidoma dziewczynka, tuląc się do jej obrazu. Poznam cię światełkami palców. Korona twoja zimna, ślizgam się po niej jak po gładkiej szybie. Są kolory tak ciężkie, że odstają od przedmiotu. To, co złote, chodzi swoimi drogami i żyje osobno. Słuchając szelestu twoich włosów, idę chropowatym brzegiem twojej sukni. Odkrywam gorące źródła rąk, pomarszczoną pończoszkę twej skóry, szorstkie szczeliny twarzy, żwir zmarszczek, tkliwość obnażenia. Sprawdzam szramę jak bliznę po miłości. Zatrzymuję tu oddech w palcach, uczę się bólu na pamięć. Zdrapuję to, co przywarło ze świata, bezradne ludzkie wycie. Wydobywam puszystość rzęs, utykam na posłusznej ścieżce łez. Zbieram nosem zapach nieba. Odgaduję wreszcie małego Jezusa z potłuczonym, spuchniętym kolanem na twoim ręku. Tyle tu wszędzie spokoju między słowem a miłością. Kiedy dotykam, obraz stuka jak krew. Klejnoty jęczą. Robaczek piszczy w trzewiku. Sypie się szmerem czas. Pachną korzonki farb. Milknie ucho opatrzności. Palce moje umieją się także uśmiechać, miętosząc twój staroświecki szal, ciągnąc rękaw jak ugłaskanego smoka. Odsłaniam z włosów kryjówkę słuchu. Żartuję, że czuwając mrużysz lewe oko. Stopy masz bose, od spodu pomarszczone jak dłonie. Przecież nie chodzisz w szpilkach po niebie. Myślę, że ty także nie widzisz. Oddałaś wzrok w Wielki Piątek. Stało się wtedy tak cicho, jakbyś prostowała na zegarku ostatnią sekundę i już nie pasują do nas żadne poważne okulary.
Oparłaś się na świętym Janie jak na białej, kwitnącej lasce. Piszesz dalszy ciąg Magnificat alfabetem Braille'a, którego nie znają teologowie, bo za bardzo widzą. Tak cię sumiennie zasuwają na noc w jasnogórskie blachy pancerne, że nie można poznać. To nic. Wystarczy kochać, wysłuchać i obejmować, mówiła niewidoma dziewczynka. To nic. Wystarczy kochać, wysłuchać i obejmować, mówiła niewidoma dziewczynka w wierszu księdza Jana Twardowskiego Modlitwa rąk niewidomej dziewczynki.